Dzień dobry, dobry wieczór. Jak się macie, moi drodzy, dziękuję, że znowu tu jesteście. W wiadomościach od was często powtarza się jedno zdanie: opowiadajcie o ludziach, nie tylko głośnych, ale prawdziwych. Dziś spróbujemy właśnie tak, bez krzyku, za to z uważnością. Zapaszcie filiżankę ulubionej herbaty, rozsiądźcie się wygodnie i posłuchajcie. To będzie historia o głosie, który potrafił ogrzać zimę i zatrzymać czas. O artyście, który uczył nas, że słowo tolerancja nie jest hasłem na murze, tylko codzienną decyzją. I o człowieku, który przez lata walczył o oddech, o ciało, o spokój. Kiedyś wydawało się, że jego piosenki są jak latarnie w mgle. Włączasz i nagle wiesz, gdzie iść. Ale latarnie też mają swoje ciemne godziny. W życiu prywatnym były wybory, których nie da się odkręcić, były choroby, które odbierały siły, były powroty na scenę z tych najtrudniejszych, kiedy każdy krok musi być zdobyty na nowo. Są takie chwile w historii muzyki, w których scena czeka, a cisza mówi więcej niż tysiąc słów. Są też takie utwory, które nagle stają się modlitwą, choć nigdy nie były pisane jak modlitwy. Dziś opowiem wam o kimś, kto nosił w sobie oba te światy, gwar i ciszę, święto i codzienność, estradę i kuchenny stół, przy którym nocą pisze się nuty i rachunki. Nie będziemy ścigać sensacji. Zajrzymy pod skórę dobrze znanym piosenkom, posłuchamy ludzi, którzy byli najbliżej i spróbujemy zobaczyć człowieka tam, gdzie zwykle widzi się tylko legendę. Jeśli kojarzycie tę charakterystyczną, ciepłą frazę i pianino, które akcentem potrafiło powiedzieć więcej niż refren, to już wiecie, o kim mowa. A jeśli nie, pozwólcie, że przedstawię go tak, jak na to zasługuje, z szacunkiem, ale i bez cenzury. Gotowi, to zaczynamy. Stanisław Joachim Sojka. Dla milionów Polaków po prostu Sojkę, głos ciepły, ale pełen bólu, pianista, gitarzysta, kompozytor. Urodził się dwudziestego szóstego kwietnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku w Żorach na Śląsku, w miejscu, gdzie ciężka praca i religijna dyscyplina były codziennością. Zmarł dwudziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku w Sopocie, dokładnie w dniu, w którym miał wyjść na scenę podczas prestiżowego festiwalu. Jego odejście nagłe i niepojęte przerwało koncert, ale też zostawiło w historii polskiej muzyki ciszę, której nikt nie potrafi wypełnić. Dla jednych był jazzmanem, artystą, którego doceniał sam Willis Conover, legendarny głos amerykańskiego radia jazzowego. Dla innych popowym bardem przemian lat dziewięćdziesiątych. Twórcą hymnu Tolerancja na miły Bóg, który stał się symbolem epoki. Jeszcze inni pamiętają go z eksperymentów z poezją Miłosza Szekspira, czy z odważnych romansów z rapem i reggae. Nie da się zamknąć Sojki w jednej szufladce.
Był jak kameleon, raz jazzowy improwizator, raz estradowy showman, raz poeta zatopiony w ciszy własnych zapisków. Ale ten sam Sojka miał też drugie oblicze. W życiu prywatnym uwikłany w głośne romanse najpierw z aktorką Grażyną Trelą, dla której porzucił ciężarną żonę i czwórkę dzieci. Potem wreszcie znalazł spokój u boku Ewy Żmijewskiej, kobiety, którą nazywał darem z nieba i która stała się nie tylko partnerką, ale także jego menadżerką. Był ojcem, mężem, ale też kimś, kto nieustannie walczył z własnym ciałem. Przez lata zmagał się z otyłością, ważył nawet sto dwadzieścia trzy kilogramy. Później doszła cukrzyca typu drugiego i przewlekła obturacyjna choroba płuc. Gubił i odzyskiwał wagę, rzucał nałogi, zmieniał dietę, a potem znów powracał do starych przyzwyczajeń. To właśnie to rozdwojenie między artystą uwielbianym a człowiekiem pełnym słabości czyni jego historię tak przejmującą. Publiczność znała go z estrady, z telewizji, z radia. Ale w środku był to mężczyzna nieustannie uciekający od choroby, od winy, od poczucia, że życie prywatne nie dorównało jego muzyce. Opowiadam tę historię na podstawie biograficznych artykułów, wspomnień, wywiadów, a także świadectw rodziny i przyjaciół. Wykorzystuję dokumenty i fakty, ale też sięgam do emocji, bo tylko wtedy można zrozumieć, jak człowiek, który pisał o tolerancji i miłości, sam zmagał się z nietolerancją wobec siebie i z brakiem miłości w najbardziej intymnych chwilach. Sojka to nie tylko nazwisko w encyklopedii muzyki. To symbol epoki, w której Polska szukała swojej nowej twarzy. I to także opowieść o tym, że nawet największy głos nie zagłuszy ciszy, jeśli ta zapadnie w sercu. Każda wielka historia zaczyna się w miejscu, które rzadko trafia na okładki gazet. Dla Stanisława Sojki tym miejscem były Żory, niewielkie miasto na Górnym Śląsku, gdzie życie toczyło się w rytmie pracy w kopalniach, mszy w kościele i szkolnych obowiązków. Śląsk to ziemia, która wychowuje twardo, ale też uczy wspólnoty. To tam młody Staś nauczył się, że muzyka jest czymś więcej niż rozrywką, jest językiem, w którym można mówić o wszystkim, nawet o bólu. Już jako siedmiolatek śpiewał w chórze kościelnym, a w wieku czternastu lat został organistą. To bardzo dużo jak na chłopca, który dopiero zaczynał poznawać świat. W czasie, gdy jego rówieśnicy grali w piłkę na podwórku, on godzinami ćwiczył na skrzypcach w szkole muzycznej w Gliwicach. Był introwertykiem, ale kiedy stawał przy instrumencie, nagle wyrastał ponad wszystkich. Muzyka stała się dla niego nie tylko pasją, ale też azyłem. Rodzina widziała w nim talent i wspierała jego wybory. Ale dzieciństwo Sojki nie było bajką. Często opowiadał, że czuł się inny, wrażliwszy, delikatniejszy niż koledzy. Na Śląsku, gdzie chłopcy mieli być twardzi i odporni, on nosił w sobie melancholię i zadumę. Nieraz spotykał się z docinkami, że zamiast grać w piłkę siedzi przy fortepianie. To doświadczenie zostawiło w nim ślad, nauczyło, że nie ma sensu walczyć z tym, kim się jest. Jako nastolatek trafił do liceum muzycznego w Katowicach. Tam świat nagle się otworzył.
Spotkał innych podobnych do siebie ludzi, którzy żyli muzyką. Uczelniany Big Band Puls, w którym śpiewał, dał mu pierwsze prawdziwe doświadczenie sceniczne. To właśnie wtedy zrozumiał, że muzyka jazzowa z całym swoim luzem i improwizacją jest jego językiem. Nie przypadkiem później krytycy mówili, że jego frazowanie przy fortepianie było jak rozmowa trochę niesforna, trochę łamiąca zasady, ale zawsze szczera. Pierwszy raz zabłysnął na lubelskich spotkaniach wokalistów jazzowych, gdzie zdobył nagrodę. Miał wtedy niespełna dwadzieścia lat. Wielu myślało, że to tylko młodzieńczy epizod. On jednak czuł, że idzie po swoje. Świadomość talentu mieszała się z lękiem, czy chłopak z małego miasta udźwignie ciężar wielkiej sceny. Można powiedzieć, że właśnie dzieciństwo i wczesna młodość ukształtowały w nim dwie cechy, które potem przewijały się przez całe życie. Po pierwsze niesamowitą pracowitość wyniesioną ze śląskiego domu. Po drugie poczucie inności, które było zarówno źródłem jego siły twórczej, jak i powodem wielu dramatów osobistych. Ten wrażliwy chłopak ze Śląska miał przed sobą drogę pełną paradoksów. Z jednej strony szybko piął się po szczeblach kariery muzycznej. Z drugiej nosił w sobie bagaż kompleksów i poczucie, że nigdy do końca nie pasuje do świata, w którym przyszło mu żyć. To napięcie między sceną a prywatnością, między dziecięcą wrażliwością a dorosłym światem estrady będzie mu towarzyszyć do ostatnich dni. Lata osiemdziesiąte były dla Stanisława Sojki czasem eksplozji talentu. Kiedy inni dopiero uczyli się, jak odnaleźć swoje miejsce na scenie, on już wyprzedzał epokę. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku wydał album Blue Blula, który krytycy okrzyknęli najlepszym jazzowym krążkiem roku. Miał zaledwie dwadzieścia dwa lata, a już stawał się symbolem nowego brzmienia. Jazz dotąd traktowany w Polsce jako elitarna nisza nagle dzięki Sojce zyskał ludzką twarz melodyjną, emocjonalną, a jednocześnie wymagającą. Później przyszły kolejne eksperymenty Sojkę Sins Ellington nagrany wspólnie z Wojciechem Karolakiem, czy religijne kompozycje na płycie Matko, która nas znasz. Już wtedy krytycy zaczęli o nim mówić najlepiej strzeżony sekret polskiej muzyki, ale tajemnica długo nie mogła się ukrywać. Pod koniec lat osiemdziesiątych Sojka przekroczył granice jazzu i wszedł w świat muzyki pop. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku zaśpiewał tytułową piosenkę do filmu Piłkarski Poker. A dwa lata później przyszła prawdziwa rewolucja, album Akustik z przebojami Cud niepamięci i Tak jak w kinie. To był moment, kiedy Polska zakochała się w Sojce. Jego głos zaczął rozbrzmiewać nie tylko w klubach jazzowych, ale i w radioodbiornikach w każdym domu. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku stworzył utwór, który przeszedł do historii, Tolerancja na miły Bóg. Początkowo miał to być tylko piosenkowy apel podczas koncertu na rzecz chorych na AIDS. Nikt nie przypuszczał, że stanie się hymnem całego pokolenia ludzi, którzy w czasach transformacji szukali nowych wartości. Ten refren na miły Bóg życie nie tylko po to jest, by brać znała cała Polska. Była to pieśń nadziei, ale też wyrzut sumienia.
Na scenie Sojka nie potrzebował fajerwerków. Wystarczył fortepian, jego charakterystyczne synkopowane frazowanie i głos, w którym drżały wszystkie emocje świata. Był mistrzem prostoty, a zarazem potrafił zamienić najkrótsze zdanie w wielką opowieść. Lata dziewięćdziesiąte przyniosły mu największą popularność. Album Neopocity w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty drugi rok z przebojem Kiedy jesteś taka bliska nagrania z Januszem Janiną Iwańskim, a potem projekt Sonet i Szekspira, w którym odważył się śpiewać wielką poezję do własnej muzyki. Wszystko to potwierdziło, że nie jest zwykłym piosenkarzem, lecz artystą pełną gębą. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku osobiście wręczył płytę królowej Elżbiecie drugiej. To była symboliczna scena. Chłopak ze Śląska, który zaczynał w chórze kościelnym, teraz prezentował swoją twórczość na dworze królewskim. Publiczność go uwielbiała, krytycy nagradzali, a Fryderyki i inne wyróżnienia spływały niemal co roku. Był zapraszany na wszystkie festiwale od Opola po Sopot, od Jazz Jamboree po koncerty charytatywne. Każdy chciał mieć Sojkę na scenie, bo jego obecność gwarantowała prawdę, a tej w show biznesie zawsze brakowało. Był to czas, w którym mógł poczuć się niezniszczalny. Miał sławę, miał pieniądze, miał status. Ale właśnie wtedy w jego życiu prywatnym zaczęły się pierwsze dramaty. O tym jednak za chwilę, bo za blaskiem reflektorów zawsze czai się cień. Za kulisami kariery, która zdawała się nie mieć granic, kryła się rzeczywistość daleka od ideału. Stanisław Sojka, człowiek, który śpiewał o miłości i tolerancji w życiu prywatnym, podejmował decyzje, które kosztowały go wiele. Największy skandal wybuchł na początku lat dziewięćdziesiątych. Był wtedy u szczytu sławy. Miał już u boku żonę Iwonę, czterech synów i życie, które z zewnątrz wyglądało na spełnione. Ale podczas jednego z koncertów spotkał Grażynę Trelę, krakowską aktorkę okrzykniętą wówczas seksbombą polskiego kina, stracił dla niej głowę. Nie był to przelotny romans, Sojka podjął decyzję, która wstrząsnęła jego otoczeniem. Odszedł od żony, mimo że ta spodziewała się bliźniaków. Oddałem serce pani z Krakowa, powiedział w jednym z wywiadów. Słowa te powtarzano w prasie jak mantrę. Krytycy, fani, znajomi, wszyscy mieli swoje zdanie. Dla jednych był romantykiem, który nie umiał walczyć z uczuciem. Dla innych egoistą, który zostawił rodzinę w najtrudniejszym momencie. Związek z Trelą trwał sześć lat i zakończył się boleśnie. Była to relacja burzliwa, pełna emocjonalnych wybuchów i zazdrości. Kiedy rozpadła się na dobre, Sojka mówił wprost: przed popełnieniem błędów nie ustrzegły mnie ani rady rodziców, ani innych doświadczonych ludzi. Teraz wiem, że będę płacił za to do końca życia. Skandale prywatne nie były jedynym ciężarem. Równolegle zaczęły się problemy zdrowotne. Nadwaga, która od lat była jego znakiem rozpoznawczym, zaczęła zagrażać życiu. Ważył ponad sto dwadzieścia kilogramów, a wkrótce zdiagnozowano u niego cukrzycę typu dwa. Lekarze ostrzegali, jeśli nie zmieni trybu życia, czeka go tragiczny finał.
Do tego dochodziła polityka. W dwa tysiące piątym roku zaangażował się w kampanię wyborczą partii Prawo i Sprawiedliwość, występując w cyklu koncertów Wiosna Polaków. Dla wielu fanów, którzy pamiętali jego apel o tolerancję, był to cios. Artysta, który śpiewał o otwartości i wolności, nagle opowiedział się po stronie politycznej dzielącej społeczeństwo. Krytykowano go, że sprzedał swoją muzykę w imię ideologii. On sam odpowiadał, że po prostu wierzy w wartości, ale szkody wizerunkowe były już nieodwracalne. Życie osobiste i publiczne Sojki zaczęło przypominać sinusoidę. Sukcesy sceniczne przeplatały się z upadkami prywatnymi. Miłość z bólem. Nadzieja z chorobą. Wydawało się, że choć ma wszystko, nigdy nie potrafił zaznać spokoju. To właśnie wtedy po raz pierwszy głośno powiedział coś, co dziś brzmi jak proroctwo: ta nadwaga mnie zabije. Ale nikt po mnie nie zapłacze. Mylił się. Ale wtedy w najciemniejszych momentach sam w to wierzył. W drugiej dekadzie X X I wieku Stanisław Sojka coraz rzadziej pojawiał się publicznie. Zamiast częstych koncertów odwołania, zamiast spotkań z fanami długie miesiące ciszy. Powodem były nie tylko problemy zdrowotne. To był czas, w którym artysta nosił w sobie ciężar błędów i niedokończonych spraw. Zmagał się z cukrzycą, z przewlekłą obturacyjną chorobą płuc, ale też z własnym ciałem, które przez lata było jego wrogiem. Kiedy w dwa tysiące dwudziestym drugim roku lekarze kazali mu radykalnie zmienić tryb życia, podjął walkę, schudł trzydzieści kilogramów, zmienił dietę, zaczął regularnie się badać. W wywiadach mówił, można się naprawić, brzmiało to jak zaklęcie, ale i jak desperacka próba przekonania samego siebie, że jeszcze nie jest za późno. Wewnętrzny spokój znajdował coraz częściej w domu przy fortepianie albo w notatkach, które prowadził niemal obsesyjnie. Pisał tam krótkie zdania, niektóre przypominały fragmenty poezji, inne notatki chorego, który wie, że czas działa przeciwko niemu. Cisza też ma głos, powtarzał. Te słowa wrócą jeszcze w dramatycznym finale jego życia. Samotność była jego wiernym towarzyszem. Choć miał u boku Ewę Żmijewską, kobietę, która stała się nie tylko żoną, ale i menadżerką, w środku czuł się coraz bardziej odizolowany. W rozmowach z przyjaciółmi wspominał, że życie prywatne nigdy nie zdołało nadążyć za karierą. Mówił, że ma wrażenie, iż zawiódł jako ojciec, rany zadane pierwszej rodzinie nie zagoiły się nigdy, nawet jeśli próbował je przykryć sukcesami artystycznymi. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku jego nagły powrót na scenę, występ w Opolu był dla fanów wielkim zaskoczeniem. Wyglądał lepiej, mówił o radości ze śpiewania, o kontakcie z publicznością. Ale ci, którzy znali go bliżej, widzieli cień w jego oczach. Ewa Bem wspominała później, że podczas prób w Sopocie na kilka godzin przed jego śmiercią Sojka nagle zaczął mówić o odchodzeniu.
Ludzie odchodzą, rodzice to jeszcze naturalne, ale młodzi to jest tragedia. Powiedział. Te słowa brzmiały jak niezamierzona spowiedź. Coraz częściej zamykał się w świecie wspomnień. W rozmowach wracał do dawnych miłości, do dawnych błędów. Mówił o winie, którą będzie nosił do końca życia. Był wrażliwy, melancholijny, pełen refleksji. Ale był też zmęczony chorobą, presją, własną legendą. Zamykając się w czterech ścianach, znajdował ulgę w muzyce, która stawała się dla niego terapią. Nie pisał już piosenek po to, by zdobywać listy przebojów. Pisał dla siebie, jakby chciał uporządkować własne życie. A każde zapisane zdanie było jak kolejny rozrachunek z przeszłością. Tak nadszedł czas, gdy scena, miejsce, które kochał, zaczęła mu ciążyć. I kiedy wreszcie wyszedł na nią po raz ostatni, nie zdążył zaśpiewać ani jednej nuty. dwudziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku Sopot szykował się na kolejne muzyczne święto. Top of the Top Festival miał być okazją, by starsze legendy polskiej sceny wystąpiły u boku młodszych artystów. Wśród nich Stanisław Sojka, przygotowany, obecny na próbach, pełen energii. Nikt nie spodziewał się, że to będą jego ostatnie godziny. Wieczorem miał pojawić się na scenie Opery Leśnej o dwudziesta pięćdziesiąt pięć. Czekała na niego publiczność, czekała orkiestra, czekała wokalistka Natalia Grosiak, z którą jeszcze tego samego dnia ćwiczył utwór Tolerancja. Ale za kulisami nie pojawił się nigdy. Kilka godzin wcześniej zasłabł w hotelu. Pomimo akcji ratunkowej zmarł. Miał sześćdziesiąt sześć lat. Wieść rozeszła się błyskawicznie. Telewizja przerwała transmisję. Publiczność zdezorientowana nie wiedziała, czy festiwal został przerwany przez usterkę techniczną, czy coś poważniejszego. Kiedy ogłoszono, że Stanisław Sojka nie żyje, zapadła cisza, której nie da się zapomnieć. Na telebimach pojawiło się jego zdjęcie, a artyści wykonali Tolerancję, pieśń, którą miał tego wieczoru zaśpiewać. Publiczność podniosła telefony zapalniczki. W powietrzu zawisło coś więcej niż smutek, poczucie, że wszyscy stracili kogoś bliskiego. Wielu przyjaciół wspominało ich ostatnie rozmowy z nim. Kaja pisała kilka godzin temu: zapytałam cię, Staszku, no i co z tą tolerancją? Odpowiedziałeś, Kasia nie ma. Gdybym wiedziała, że to nasza ostatnia rozmowa, Ewa bym przyznała, że właśnie w Sopocie Sojka mówił o śmierci, jakby przeczuwał, że nadchodzi. Liroy, który również miał wystąpić tego dnia, nie potrafił znaleźć słów, jeszcze dziś go widziałem. To takie dziwne. To był wspaniały człowiek. Jego odejście wywołało szok.
Prokuratura wszczęła śledztwo w sprawie nieumyślnego spowodowania śmierci, ale dla fanów nie miało to znaczenia. Ważne było tylko jedno, że głos, który przez pół wieku towarzyszył im w najpiękniejszych i najtrudniejszych chwilach, nagle zamilkł. C O zostawił po sobie ponad czterdzieści lat muzyki, niezliczone koncerty, dziesiątki albumów. Ale przede wszystkim słowa, które do dziś brzmią jak przestroga i nadzieja na miły Bóg: życie nie tylko po to jest, by brać. To zdanie stało się jego testamentem. Testamentem artysty, który mimo własnych błędów i słabości potrafił dotknąć czegoś, co wspólne dla wszystkich: pragnienia miłości, akceptacji i sensu. I choć odszedł nagle w samym środku muzycznego święta, można powiedzieć, że do końca był sobą. Z mikrofonem w dłoni gotowy, by jeszcze raz przypomnieć nam, że bez tolerancji nie ma wspólnoty, a bez wspólnoty nie ma życia. Historia Stanisława Sojki to opowieść o głosie, który ogrzewał serca, ale i o człowieku, który przez całe życie walczył z własnymi demonami. O artyście, który zostawił nam muzykę pełną nadziei, a jednocześnie sam nie zawsze potrafił tę nadzieję znaleźć. O człowieku, który chciał, abyśmy byli dla siebie lepsi i choć sam popełniał błędy, nigdy nie przestał wierzyć w siłę miłości i tolerancji. Dziś, kiedy słuchamy cudu niepamięci czy tolerancji, inaczej brzmią te słowa. Wiedząc, że ich autor odszedł nagle w dzień koncertu, czujemy, że te piosenki stały się modlitwą. Być może właśnie tak trzeba pamiętać Sojkę nie tylko jako wokalistę jazzowego czy gwiazdę lat dziewięćdziesiątych, ale jako człowieka, który w nutach i słowach zostawił cząstkę samego siebie. Dziękuję, że byliście ze mną w tej podróży. Jeśli czujecie, że ta historia was poruszyła, napiszcie w komentarzach swoje wspomnienia o Sojce. Może byliście na jego koncercie, może jakaś piosenka uratowała was w trudnym momencie, podzielcie się, bo pamięć to też wspólnota. Zachęcam was do subskrybowania kanału, abyśmy mogli wspólnie odkrywać kolejne sekrety ludzi sławy. Już w następnym odcinku opowiem o kobiecie, której życie osobiste było równie burzliwe jak jej kariera sceniczna, a jej romansami żyła cała Polska. Do zobaczenia wkrótce. I pamiętajcie, muzyka kończy się wtedy, gdy zapada cisza. Ale cisza Sojki nadal mówi.